Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku programu Z kamerą wśród ludzi. W związku z wypadającym Dniem Nauczyciela, odcinek październikowy będzie się nieco różnił od pozostałych. Postaramy się przybliżyć Wam życie naszej szkoły i osób w niej pracujących. Zapraszamy do obejrzenia reportażu Siódemka od kuchni.
Sprzątanie wokół szkoły, a później od godziny ósmej stoję tutaj przy drzwiach i po prostu pilnuję, żeby niepożądane osoby nie wchodziły. Dzieciaki przychodzą na przerwę, są wpuszczani i tak jest do godziny czternastej.
E, Najbardziej lubię, jak wszyscy wchodzą naraz, e, nauczyciele, uczniowie i wtedy nie wiem, gdzie jestem. <laughs> A tak naprawdę e, najbardziej lubię atmosferę w pracy, ludzi, z którymi pracuję.
Miłość do chemii. Wybrałabym ten sam zawód, chemia mi się zawsze podobała, podoba i mam nadzieję, że nadal się będzie podobała, a najbardziej podoba mi się praca z uczniami. No najfajniejsze to jest, jak uczniowie e, kończą rok szkolny i im rozdaję świadectwa z paskiem.
Nigdy nie miał, można było napisać, że kto nigdy nie miał serca, czy ludzkich odruchów, kto nie był człowiekiem dla drugiego, nie wyciągnął pomocnej ręki, ten nie zazna spokoju. A potem jak nie, nie możemy, musimy sobie to jakoś myśl rozłożyć.
Kto to napisał?
Co?
Kto to napisał?
Adam Mickiewicz.
Było tyle lat, że nie za bardzo pamiętam, ale chyba najbardziej film Młodzi Gniewni. Tam była taka nauczycielka, która zmieniała życie uczniów. Tak mi się spodobało, chciałam tak, ale życie potem pokazało, że jest troszkę inaczej w szkole niż na takich amerykańskich filmach. Nie wiem. Zawsze jak się denerwuję na uczniów, to mówię, że nigdy więcej w życiu i że chciałabym sprzedawać skarpety, bo skarpet nikt nie przymierza i nikt nie oddaje. Ale tak myślę, że chyba, chyba bym drugi raz została nauczycielem. No, pracuję już dwadzieścia osiem lat.
Czyli już o, zmieniła się, zmieniła się. E, krótko i na temat, kiedyś uczniowie nas kochali, lubili, a teraz, teraz są tylko wytykać nasze błędy i próbować nas oszukać i w jakiś tam sposób podejść. Trochę się zmienili, ale jak zawsze przez dwadzieścia osiem lat. Są dobre dzieci, gorsze dzieci, fajni uczniowie, mniej fajni uczniowie, ale ogólnie nie możemy narzekać na młodzież, nie jest zła.
Ciekawa praca. Codziennie, można powiedzieć, inne zajęcie, coś innego można robić. E, pomocni są, ale w czasie lekcji. Najlepiej jak są sprawdziany, żeby ich wołać.
Przypadek rządzi naszym losem. Jestem tutaj od ponad dziewięciu lat? Tak. Zdecydowanie tak. Odpowiadają mi warunki pracy, godziny pracy, a przede wszystkim ludzie, z którymi pracuję i wspaniała atmosfera tutaj w siódemce. Najciekawsze zdarzenie? Jakieś takie akcje organizowane przez szkołę typu próbna ewakuacja szkoły, czy, czyli udawany pożar. Zaprosiliśmy straż pożarną. Najtrudniejsze są takie momenty jak zakończenia roku i rozpoczęcia roku. To jest dla nas w administracji bardzo duża, ciężka praca. Najlepsza, najfajniejsze to jest dzień ogłoszenia wyników egzaminu, kiedy się widzi, jak, jak przeżywacie, jak, jak płaczecie, jak cieszycie się, a, a my razem z wami.
W tym zawodzie ile pracuję? No więcej niż wy żyjecie, tak? dwadzieścia lat już pracuję w szkole. Jak się zmieniła młodzież? No wszyscy mówią, że kiedyś było lepiej. No ale może dlatego, że my byliśmy kiedyś tą młodzieżą, a teraz jesteśmy dorosłymi. Czy się młodzież zmieniła? No jest troszeczkę inna. Jest bardziej otwarta, bardziej wie, czego chce i odważniej wypowiada swoje zdanie.
Pani Smorczewska! Pani Smorczewska jest najlepszym nauczycielem. Pani Młodzikowska. Nie, pani Smorczewska. Tylko i wyłącznie pani Smorczewska.
A kto jest twoim najbardziej nielubianym nauczycielem?
E, niestety ta odpowiedź jest bardzo... Y, y, trudno, trudno mi odpowiedzieć na to pytanie. Niestety, y, o właśnie, gdyż wszystkich lubię, ponieważ wszyscy nauczyciele są świetni, siódemka to jest naprawdę świetne gimnazjum, polecam je dla wszystkich.
Mieszkam tu obok. Mam najbliżej.
A ja lubię Patrycję i poszłam za nią.
Moim nauczycielem, moim ulubionym nauczycielem jest e, pan Paweł Zapart. Ze względu na to, że to jest mój wychowawca i fajnie prowadzi lekcje. <laughs> I pan patrzy teraz, ale nie wiem chyba, o co chodzi.
E, Jak pani dyrektor często przychodzi do nas na lekcje, ze względu na to, że chłopacy cały czas roz... tak, i rozwalają papier i nie wiedzą, nie wiedzą do czego służy.
Co ja lubię w swojej pracy? Lubię przebywać z młodzieżą, lubię z nimi rozmawiać, lubię, jak mi opowiadają, co się działo na lekcji, co się działo w domu.
Tu jest każdy dzień ciekawy i każda klasa ciekawa.
Najlepsza? No to, że zarządzam najwspanialszym gimnazjum w Gorzowie.
Ty? Maluję się, ubieram i idę zjeść śniadanie. Teraz ty.
Ja to samo. I ale myję zęby.
No ale ja w toalecie może myję zęby.
Sorry.
Tak, patrzę się w obiektyw, tak.
E, Jestem tutaj codziennie od ósmej do piętnastej. To są świetne godziny, naprawdę polecam. Ze względu na to polecam nasze gimnazjum.
Idę, uczę się, przerwa. Y, idę, uczę się, przerwa i tak w kółko, tak z siedem osiem razy.